Dzień zaczął się jak zwykle. Zjadłem śniadanie, poszłem do szkoły. Gdy wróciłem do domu, zjadłem grochówę i robiłem to co zwykle. Grałem na komputerze, mijały kolejne godziny. Rodzice weszli do pracy, a siostra? Siostra jak zwykle poszła do koleżanki. I tak miał minąć kolejny mój dzień. Ale ten był inny. Czułem, że dzisiaj coś się stanie. I nagle usłyszałem dźwięki. Ostrożnie schodziłem na dół, w nadziei, że dowiem się, co to było. Ale wiedziałem. Wiedziałem, że to zmieni moje życie. Co to było? Co to było? Nie. To niemożliwe. To nie było naprawdę.
Boże święty! Nie! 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 Nie!
Dzięki Bogu.